Siemano, siemano, z tej strony oczywiście ja, Chodko. Dzisiaj gramy na nowym koncie, a ze mną jest...
Kasper.
No. I dzisiaj zagramy sobie w trybie draft. Zagramy do trzech. Tak jest, do trzech. Więc ja może zacznę. W ogóle chciałbym was przeprosić, bo tamte konto skasowałem i mam nowe. Więc ja zaczynam. No i jedziemy.
Dobra, jestem.
Dobra, teraz wybieramy karty, nic nie mówimy. O! Aha, dobra, na razie dobrze, dobrze. Ładnie. O, no jak piękne zakończenie. Dobra, zobaczymy, co mi Kasper dał. Powiem ci, że dałem ci legendę.
Ja tobie też.
O, Grave. Dzięki.
No, nie ma za co.
Ice Wizarda ci dałem.
O, dzięki.
Chodź, pojadę tym. O nie, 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 nie. To jest za łatwo. <laughs> Sklonował sobie minionsy. <laughs> Minions sklonował. Dobra, patrz. Patrz, jak się pojadę.
Dzięki za Royal Giganta.
Gianta.
Giant, przepraszam. Ciągle się mylę.
Tym Tesla. Lumberjack.
Masz Lumberjacka?
Mam.
O ty. No to się dziwię, dlaczego ja będę przegrywał.
No tak, no. Przecież no jestem lepszy, widać po prostu, że jestem lepszy.
Ja mam szóstą arenę, no.
No tak, ale ja mam drugie konto.
Też prawda.
Na które miałem siódmą, ale spadłem już. Znaczy spadłem, miałem siódmą i rozwaliło mi konto. I zaraz dostaniesz zemstę. Za to, że mnie ojechałeś. Oho.
Kurwa.
Masz klona?
Mhm. Dzięki za Ice Wizarda. A ty sobie co za Ice Wizarda dałeś? Aha.
Lumberjacka.
A już myślałem, że to co wystawiłeś. O ty, <laughs> ja pierdzielę.
Powiem ci, że twój żywot się kończy.
Jeszcze nie wiem. Trochę mam jeszcze tego czasu.
Jeszcze. Miner. Miner, <laughs> Boże. Green.
Ja. Kurde, pierwsza runda przegrana.
Dobra. Więc 1-0 dla mnie. Ha.
Drugi raz.
Dobra, to wracamy po przerwie, musimy coś ustalić. Dobra, więc już ustaliliśmy, więc... O, ale mam... No, na bogato pojechałem.
Ja też.
Zróbmy tak. Uuu.
Też, żebym na bogato pojechał.
Ja też. Powiem ci, że mam legendę.
No ja też.
Jaką?
To samo, co ty miałeś wtedy.
Lumberjack?
Znaczy ja, przepraszam.
Aha. I Guards.
No kurde.
Patrz.
Dałem ci te głupie guardsy, ale widać, że to było pomylenie.
I... O Jezu, ale to zgwałciłem. Dawajcie w ten taran. Jeee. Wracamy bardzo tam. No, Kasper, wiecie, no. Sława, nie? Dziewczyny go podrywają i musi odebrać.
Nie, nie muszę, gram dalej.
No to dobra, to bo ciesz się, bo zaraz nadejdzie twoja klęska.
Czemu?
Zaraz ci powiem. Właśnie dlatego.
O, Lava Hound, tak?
Tak.
Pozbędę się go.
Trzeba by na pewno.
Co?
Dobra, małe pauzy, przepraszamy, problemy techniczne. No i jedziemy dalej.
Ażeś mnie teraz zjechał.
Chyba ty mnie. Kurde, nie mam żadnego lightningu, fireballa, nic.
Ja mam lightning, ale gówno takie.
No, nawet dobry jest. Nawet. Kurde. Barbarian 10. Szuntaj.
Masz fajny.
Kurde. Żadnego lightninga, nic.
No.
Jak to jest możliwe?
Takie życie.
Podwójny poison.
Nie no, Miro. Dałem ci go. Specjalnie dla pana.
Nie. Dobra, dobra, dobra. Dawaj, tak jest wolna, zostaw ją.
Czemu, Andrzejku?
Poison.
Andrzej, co ty chcesz? Nie! Andrzeju!
Andrzeju, nie denerwuj się. A i w ogóle zapomnieliśmy powiedzieć, że w przypadku remisu jest po jeden punkt. Więc ja już gram na remis trochę. Przydałby mi się remis. Poison. Jedziemy tak. Kurczę, no. Ten Wizard mnie robi.
Trochę ci nie wyszło.
No trochę, no ale będę się bronił jeszcze. Jeszcze, o Jezus Maria. No więc 1-1. No powiem szczerze, że no Kacper dużo lepszy deck miał, więc no dobra. Idziemy teraz, a nie, teraz Kacper. Przecież teraz ty.
Why?
Teraz ty dajesz to.
A, okej, okej.
Dajesz Friendly Battle.
No, ej! A, okej, coś sobie powaliłem.
Dobra, ja już dam.
Lel. Coś mi się zbagowało i nie mogłem wziąć Friendly Battle.
O, Prince Battle, Prince Battle. O Jezus Maria. O. Wiesz, co ci powiem? Mam do wybrania Lumberjacka i Sparkiego. Kurde. Nie wiem, kogo wybrać.
Kurde, wziął sobie Sparkiego. Kurde.
O, dzięki za Ice. Dobra.
Ale wiesz co, ja ci dałem Ice Wizarda, a ja miałem Witcha.
Wisha, naprawdę?
Widzę, że pan ma dwie legendy.
Tak jest.
No to jedna już panu ginie. Druga.
Tobie ginie Witch.
Nie sądzę.
Ja tak.
I co to sobie myślisz, że ty tą peką sobie mnie rozwalisz?
Tak.
O ty, co to za peka?
Huuu, Lumberjack pokonany.
O Jezu, ale zwaliłem. Z tą princeską. I jeszcze, o jest.
Matko.
Dobra.
Ale żem to zwalił.
Krzątaja dałeś. Krzątaj. Krzątaj czy krzątaj? Krzątaj, krzątaj. <laughs> Jak pięknie. O, o. No nie, no jak one się zapierniczają.
No wiesz, to jednak jest Lumberjack.
Lambaczek.
Lamborghini.
No nie. Sparky. Dobra, i użyję jednej karty, której nigdy nie używam. A mianowicie Barbarians.
Jest!
Które nie są takie złe, bo są na 9. levelu, no to patrz, jak ja cię jadę. No. Princess. Princeska. Sparki do obrony, szybko. Szybko, szybko, szybko. Ale mnie jedzie. Podwójny witch, ja pierniczę. 2-1 dla Kacpra.
No, jest 2-1. No więc winner.
No dawaj.
Ja nie mogę.
Możesz.
A to teraz mogę, dawaj. 3, 4.
Bo wtedy nie wpisałeś nic na ten. Na Friendly Battle.
O nie, dobra, biorę to.
O! O!
O nie.
O! O!
O, princeski.
Dzięki za minera i Guards.
O, dzięki za Royal Giganta.
Giant.
Giant. Nie mogę się tego nigdy nauczyć.
Krzątaj.
No to pani, dobrze zjechałeś teraz. Masz dobry deck. Co? Jak? 58. Jakbym to wygrał, to by było o nie. Dobra, nara. Wieża.
Guards, no nie masz Little Collector. No, są drogie deki zazwyczaj, więc są dobre na drogie deki, no.
Najlepsza.
No, mogę tak powiedzieć. Nie wiem, jak on się tak podkopuje. Chodź tu. Nie, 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 nie. Chodź tu. Nie rozwalisz mi tego.
O!
O!
Jak?
Tylko mi 500 w sekundę zadał, no to... Masz Barbarian Heart? Kurde, chodź tu, princesko. No kurde, ile ty... Jak ty... Co to w ogóle co to jest? Ja nie wiem, co to w ogóle jest. I teraz no po prostu nie mam co robić. Bo mi niszczysz drugą wieżę. To jest lipne. Horda. A szkoda, że nie mam. Nie, ona... O no. Jestem zgubiony. Czy ja to przegram? Nie, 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 nie. Na princeskę! Na princeskę! Ja walę.
Bum, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Miałem słabszy deck i to wygrałem. Dziękuję.
O Jezus Maria.
Jeszcze jedna randka. Boże, co?
Randka, ja to wytnę, Kacper, spokojnie.
Dobra.
Z Clayson. Zobaczę, z Claysonem.
Nie! Serio się.
Dobra. Jak już... Dobra, pokażę wam walkę ze Claysonem.
No to ja sobie popatrzę, jak Sejson sobie gra.
Z Clayson, nie Clayson.
Poczekaj. A, Skeleton. No bo nie doczytałem dobrze, bo...
Dobra. I
Na kogo bym to sobie pogłosował? No DR Chodko.
powiedz, co ma.
Nie wiem, nie widzę. Patrz.
Wiem.
Kupa. No, Bomber Tower, Poison.
O, Bomber Tower.
To ci będę mówił, co on ma tak ogólnie, okej?
No.
Ice Golem.
To wiem przecież.
The Log, o. Pierwsza legenda się pojawiła. U niego, u ciebie już dwie. Co?
Dobra, jedzie. Dobra, jestem właśnie. Przepraszam, krótka przerwa techniczna i jedziemy dalej.
Znowu.
Jedziemy znowu, no coś mi się zawiesza dzisiaj.
Niestety. Dobra, on ma tak. Bomber Towera, Poisona, Ice Golema, The Loga, Bombera i Skeleton Army, no.
Ciekawe. Masz Skeleton Army, ale dzik.
Słabe.
Właśnie dobre.
No dobre to może być tylko na princesę. Nie, na princeskę nie. Na Gobliny, a ty masz zapa, więc nie bój się.
Dobre na princeskę, no.
Bomber. Masz Bomber Tower. <laughs> Co ty chciałeś tym zrobić?
Nie wiem.
No.
Kurde, dialogu.
Naprawdę? Co to miało być?
Naprawdę. On tego nie rzucił.
Nie, naprawdę, nie, co?
Co to w ogóle jest?
Boże. Ale kupa. Znowu bombera. O matko. On ma 6 eliksirów.
O kurde.
4 eliksirów. O!
Ale go porobiłem. No przyznam się.
Ale on cię porobi.
Chyba ja go.
A nie. O lol. Znaczy do niewybronienia to jest 3 giganty, 3 witche i
Gianty.
giganty. Już mówię, kurde, po polsku.
Ale on szybko idzie.
Kurde, Speedy Gonzales.
Bo... O!
O, ale fort!
Ale to zrobiłem.
Dobra, na ciebie głosuję. Bo tak myślę, że to wygrasz.
Dobra.
Macie 34 sekundy.
Kurde.
Dwie. I jego ostatnie dwie karty to były tak. Minion i Mega Minion. A twoja jest Baby Dragon, aha. Okej. Już od razu tak zobaczyłem Baby Dragon, aha. Dawaj, klepiesz go, klepiesz szybko. Princessa. Princessa zebra, kurde. I dwa Bomber Towery! What?
No dobra.
Dobra, masz fulla. Szybko użyj wszystko. Ice Wizard, Ice Wizard, Ice Wizard teraz. Kurde.
Jezus Maria. Ile on ma tych bomber towerów?
Nie wiem, ale zaraz ci powiem, którego znowu użyję. Delok, no. Kozak.
No co?
Widać, że głosuję na ciebie?
Nie.
Nie?
Lel.
Dobrze. To jedną zniszczyłeś.
O Jezus Maria, zapomniałem, że on ma zasięg. Ja go zajadę. Ha!
No i to wszystko w samym...
Gej!
Boże, wysłaliście po polsku, nie umiem.
Język polska być bardzo trudny.
Tak. <laughs> Znowu.
Inferno Power. Tu, tu, tu. Moje Inferno jest lepsze.
A i live może być jutro o 18.
<laughs> Kurde, kto nas jeszcze ogląda, Ryczek?
O, możliwe. Kurde, ile już na ciebie z głosów. Ja bym dał nawet...
O!
Jaki fort!
Jezu, nie chciałem Inferno Tower zostawić.
Andrzejku, zabił cię.
Tak siedzi takich cieniasów, no.
No to się patrz, co robi. Patrz, co z tobą robi. On cię je.
Chyba ja z nim.
Może na śniadanie. Jest.
Nie, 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 nie. No.
Fuks.
No, jedziemy, jedziemy. <laughs> Jeszcze, jeszcze. Zginąłem.
A.
Więc
Jeszcze jedna rundka?
nie.
Jedną?
Dobra, już jest 20 minut odcinka, nie chcę was zanudzać, więc jedziemy. Nara, cześć.